Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. Naszym dzisiejszym gościem jest Zygmunt Berdychowski, przewodniczący Rady Programowej Forum Ekonomicznego w Karpaczu. Dobrze przeczytałem, dla mnie po prostu człowiek, który odpowiada za Forum Ekonomiczne i człowiek, który je wymyślił. Dzień dobry panu.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Nowe wartości Starego Kontynentu. Europa u progu zmian. Od 5 do 7 września odbędzie się 32. Forum Ekonomiczne w Karpaczu i to będzie temat. Nowe wartości Starego Kontynentu. Europa u progu zmian. Co to za wartości? Jakie to będą zmiany? Dlaczego Europa musi się zmieniać?
Po wybuchu pandemii wszyscy, nie tylko w Europie, zrozumieli, że globalizacja ma swoje granice. Granice, które oznaczają, że aby zapewnić bezpieczeństwo w różnych jego wymiarach, musimy być pewni tego, iż łańcuchy dostaw nie ulegną zerwaniu, że fabryka świata zlokalizowana w Chinach nie jest w stanie z tak prozaicznego powodu jak pandemia, nie jest w stanie dla tego świata w tym czasie pracować. I w związku z tym, mając świadomość tego, iż substancja aktywna na przykład do antybiotyków produkowana w ponad 80% w Chinach, musi z powrotem być produkowana w Europie. Takich przykładów z ostatnich 2 lat jest sporo i w związku z tym ta pierwsza nowa wartość to jest deglobalizacja.
Czyli wracamy do produkcji w Europie między innymi. Wielu, wielu różnych komponentów.
Tak, na pewno tak. Druga, bardzo istotna,
To dobrze, czy to dobrze, czy drożej?
to na pewno drożej, ale to dobrze.
To dobrze, że drożej, trudno.
Musimy pogodzić się z tym, iż bezpieczeństwo kosztuje i w związku z tym decyzje związane z relokacją to są decyzje, które muszą oznaczać, że nie będzie aż tak efektywnie, nie będzie aż tak tanio, ale będzie bezpiecznie. A to, czego dziś obywatele oczekują przede wszystkim, to jest bezpieczeństwo. Druga wartość, której znaczenie w ostatnim czasie wszyscy sobie uzmysłowili, to jest rosnąca rola państwa w gospodarce. To jest odpowiedzialność państwa za niektóre obszary życia
Państwa czy Unii Europejskiej?
państwa. To stoi w jaskrawym kontraście w stosunku do tego, o czym mówiliśmy do tej pory. Otóż do tej pory mówiliśmy o tym, że możemy pewne obszary życia publicznego, a więc na przykład autostrady, a więc na przykład ochronę zdrowia, a więc na przykład wodociągi, kanalizację, szkoły, edukację, że możemy sprywatyzować, że możemy przekazać innym podmiotom, które lepiej będą sobie radzić w zarządzaniu tymi obszarami niż państwo. Dziś już wiemy, że przede wszystkim z tego powodu, aby zapewnić obywatelom poczucie bezpieczeństwa, to państwo musi być odpowiedzialne za to, za funkcjonowanie tych obszarów.
W Polsce jest taki polityczny spór poniekąd teraz na czasie, czy państwo, czy samorządy, czy reprywatyzować, czy prywatyzować.
Jest taki spór dotyczący tego też przyszłości Polski. Pan mówi wyraźnie, że pewne obszary, nie wszystko pewnie, ale pewne obszary, tak jak właśnie wodociągi, autostrady, powinny być państwowe.
No nie tylko te, ale przecież jest rok 2020, szczyt pandemii.
No tak, nie tylko te, tak.
Pani kanclerz Republiki Federalnej Niemiec mówi wszem i wobec głośno, że kapitał ma narodowość i że w związku z tym władze Republiki Federalnej Niemiec nie pozwolą na przejęcie Deutsche Banku, bo tego akurat dotyczyła ta sytuacja, z którą spotykaliśmy się wtedy na giełdzie.
Jednak Deutsche Bank w bardzo kiepskiej kondycji wtedy.
Tak, to musimy sobie uzmysłowić, iż jesteśmy świadkami pewnego charakterystycznego dla liberalnej gospodarki cyklu koniunkturalnego. Wtedy, kiedy rozpoczynaliśmy zmiany gospodarcze, społeczne, polityczne w Polsce, wszyscy mówili, że po pierwsze kapitał nie ma narodowości i że musimy prywatyzować i decentralizować zarządzanie.
Dzisiaj chyba nikt już chyba w to nie wierzy, że kapitał nie ma narodowości.
To właśnie jest ta zmiana, która nastąpiła na przestrzeni tych kilkudziesięciu lat. Wprost przeciwnie, dzisiaj obywatele oczekują od władz tego, aby po pierwsze pewne usługi, pewne obszary życia społecznego, gospodarczego były przypisane państwu. Obywatele oczekują tego, iż nie pozbędzie się ich jakby wpływu na funkcjonowanie tych obszarów. Czyli gdybyśmy powiedzieli, że skomercjalizowane już przez samorządy obszary związane z funkcjonowaniem zdrowia, wody, ścieków, dróg, komunikacji miejskiej, gdybyśmy głośno dziś powiedzieli, że chcemy je sprywatyzować, sprzedać, to na pewno spotkalibyśmy się ze społecznym sprzeciwem. Dlaczego on jest ważny? Otóż wszystkie ważne zmiany, które są istotne dla funkcjonowania państwa, muszą być w demokratycznym ładzie procedowane z zachowaniem społecznego konsensusu. Brak tego konsensusu, to pokazały wydarzenia we Francji, prowadzi do tego, że płoną samochody na ulicach, że trwają zamieszki, że brak jest społecznej akceptacji nawet dla działań, które są oczywiste, które są konieczne i potrzebne. Ale one nie mogą być realizowane bez społecznej akceptacji. Obywatel wyzuty z prawa współwłasności to jest obywatel, który nie czuje żadnej identyfikacji z państwem, nie czuje żadnej identyfikacji z otaczającą go rzeczywistością. A to jest wtedy już problem nas wszystkich. To są te główne lekcje, które wypływają z pandemii i z wojny 22 roku.
To wracamy do Karpacza i wracamy do lekcji, które się tam dopiero odbędą. Ponad prawie 3000 przedstawicieli biznesu i polityki z Polski i zagranicy potwierdziło swoją obecność. Tematy będą różne. Pochwalę się, że patronem medialnym będzie m.in. Salon24. Paneli będzie ponad pół tysiąca.
I tematy, które przejrzałem, które mnie najbardziej zainteresowały, które chcę pana zapytać, to między innymi naukowcy potrafią budować wielkie firmy. Czy naukowcy potrafią budować wielkie firmy? Jest taki przesąd, jest taki stereotyp, że jak ktoś jest naukowcem, jak ktoś jest profesorem, to jemu specjalnie w biznesie nie idzie, bo ma za dużo wątpliwości. Że menedżer musi mieć mniej wątpliwości, żeby szybko podejmować decyzje. Prawdziwy przesąd, prawdziwy stereotyp, czy nie? Na ile prawdziwy?
Na pewno nie. Na pewno nie.
Ale na pewno całkowicie, że nie, czy trochę tak?
Na pewno nie. Jeżeli spojrzymy na największą polską firmę informatyczną, czyli firmę Comarch, to przecież jej założyciel, twórca i obecny szef, profesor Filipiak był profesorem Akademii Górniczo-Hutniczej wtedy, kiedy firmę zakładał, wtedy, kiedy ją rozwijał.
Comarch?
Tego rodzaju przykładów jest wiele i na pewno gdybyśmy spojrzeli na wielkie prywatne korporacje, które funkcjonują w Polsce, to ten odsetek ludzi z wyższym wykształceniem, z tytułem profesorskim nie jest ani mniejszy, ani większy niż to ma miejsce w przypadku innych aktywności zawodowej. To wszystko zależy od liderów, od ludzi, którzy są w stanie wykreować tą nową jakość, nową wartość.
Wśród morza tematów paneli jeszcze jeden zwrócił nam moją szczególną uwagę. Będziemy dyskutować o roli sztucznej inteligencji w biznesie. Czy pan się boi, że pana sztuczna inteligencja wykosi z biznesu?
Na pewno to jest temat, z którym będziemy się zmagać przez wiele najbliższych lat. Uważam, że źle wykorzystana sztuczna inteligencja może przynieść naszej cywilizacji absolutnie nieodwracalne negatywne konsekwencje. I tak jak to powiedział zresztą w ubiegłym roku pan profesor Andrzej Zybertowicz, technoentuzjaści są największym naszym zagrożeniem, bo patrzą tylko na jedną stronę medalu, obserwują tylko proces z jednej strony, nie dostrzegając negatywnych konsekwencji.
Pytanie oczywiście, na które ja nie znajduję odpowiedzi. Czy my jesteśmy w stanie swoją inteligencją, która będzie niższa wkrótce od inteligencji sztucznej, kontrolować tę wyższą inteligencję?
Ona już jest niższa, bo oczywiście, że tak, bo te superkomputery, które już teraz człowiek potrafił stworzyć w ciągu kilku sekund, analizują to wszystko, co człowiekowi przychodzi zdobyć na przestrzeni wielu, wielu, wielu lat.
Niższa?
W związku z tym to już teraz jest ogromne zagrożenie dla dominacji człowieka w dalszym rozwoju naszej cywilizacji.
Czyli ta inteligencja jest poniekąd wyższa.
Ja nie mam żadnych wątpliwości, że tak. Ona jeszcze nie potrafi tworzyć tak jak człowiek, ale ona uczy się dużo szybciej niż człowiek.
No już potrafi naśladować.
Ona ma dostęp do znacznie szerszego zasobu wiedzy niż to ma miejsce w przypadku człowieka.
Będzie wielu znakomitych gości, między innymi politycy, ale też ludzie biznesu. Proszę się pochwalić, kto będzie.
W chwili obecnej mamy zarejestrowanych 5200 gości z kilkudziesięciu krajów Europy i Stanów Zjednoczonych i to są profesorowie, o których rozmawialiśmy, to są intelektualiści, to są ludzie kultury, ale to są również menedżerowie, politycy, przedstawiciele administracji rządowej, samorządowej i tych nazwisk
5000. Będzie paru ministrów, wyczytałem.
jest sporo.
Robert Telus, Przemysław Czarnek, minister cyfryzacji Janusz Cieszyński, minister kultury i dziedzictwa narodowego Piotr Gliński.
Na pewno to, co jest ważne, zwłaszcza w tych naszych dyskusjach dotyczących przyszłości, to jest oczywiście obecność wielu osób, które mają za sobą karierę w siłach zbrojnych i które dzisiaj z pewnej perspektywy, tak jak generał Spalding, sygnalizują nam najważniejsze problemy, najważniejsze dylematy, z którymi musi się zmagać świat Zachodu. To jest rosnąca potęga militarna naszych rywali, naszych konkurentów. To jest,
Ale nasza też.
myślę tak, że nigdy dotychczas nie byliśmy świadkami sytuacji, w której potęga mocarstwa wzrastającego nie była aż tak duża w stosunku do potęgi Stanów Zjednoczonych. I to jest coś, co jest jednym z symptomów tej zmiany, z którą mamy do czynienia. Świat, który po roku 89, po upadku żelaznej kurtyny był światem politycznie jednobiegunowym, w którym dominowało jedno supermocarstwo, na powrót staje się światem już nie dwubiegunowym, ale wielobiegunowym. Żadna potęga polityczna nie jest w stanie dzisiaj w pełni kontrolować tych procesów i politycznych, i gospodarczych, które dzisiaj obserwujemy. I wojna na Ukrainie jest najlepszym tego przykładem. Pomimo wprowadzenia tak daleko idących sankcji, tak wszechstronnych sankcji, gospodarka rosyjska daje sobie znakomicie radę, wpływy, no pewnie wpływy.
Znakomicie. Ale rubel leci na łeb, na szyję. Jeden cent jest wart tyle, co jeden rubel w tej chwili.
To, co stanowi istotę tego procesu, to jest odpowiedź na pytanie, czy główny towar eksportowy Federacji Rosyjskiej, czyli ropa, gaz, metale ziem rzadkich, takie jak uran, kobalt, mogą być sprzedawane na rynkach światowych, czy nie. Otóż mogą być. Czy przynoszą Rosji większe dochody niż kilka lat temu? Tak, oczywiście przynoszą większe dochody. Czy to oznacza...
Większe dochody niż kilka lat temu, niż przed wojną?
Tak, oczywiście, no ze względu na wzrost cen przede wszystkim surowców energetycznych.
A przecież Rosja musi musi jednak zaakceptować i tolerować niższe ceny na swoje towary, na ropę chociażby.
Paradoksalnie, jeżeli chodzi o ceny surowców energetycznych, one wcale nie są niższe niż były przed wybuchem wojny, one są wyższe. I to wynika raz oczywiście z wojny, ale dwa również i z tego, że Europejczycy uchwalili bardzo ambitny program zmian gospodarczych, który zawiera się w pakiecie dla 55%, który ma doprowadzić do redukcji o 55% emisji CO2 w stosunku do roku 90. Te zmiany oznaczają, że po pierwsze inaczej mamy energię produkować, inaczej, inne mają być fundamenty naszego bezpieczeństwa energetycznego. I zawsze wtedy, kiedy gaz jest tłoczony rurą, będzie tańszy niż wtedy, kiedy trzeba go skondensować, później rozprężyć, przewieźć statkami i w związku z tym jego cena jest zupełnie inna niż kilka lat temu. I to oznacza, że pod tym względem, pomimo tych sankcji, ta gospodarka osiąga rekordowe wpływy.
Ale sankcje nic nie dają?
Po pierwsze, jeżeli chodzi o sankcje, to nie mamy innego wyjścia. To musieliśmy tę decyzję podjąć jako Europejczycy, jako świat Zachodu. Po drugie, na pewno te działania, które zostały podjęte, ograniczają możliwości Rosji, jeżeli chodzi o pozyskiwanie dodatkowych środków, które są potrzebne do prowadzenia wojny. Nie stoimy obojętnie wobec tego nieszczęścia, które przydarzyło się naszym sąsiadom. Jestem przekonany, że robimy tyle, ile możemy zrobić, żeby Rosja bezkarnie tej wojny nie prowadziła. No i to jest też jeden z wniosków, który wypływa z tego, co wydarzyło się w roku 2022. Myślenie europejskich elit o tym, iż możemy budować europejską konkurencyjność na współpracy z państwami autorytarnymi, na współpracy z państwami, które mają całkowicie inny model społeczny, polityczny, spełzło na niczym. Okazało się, że dla tych krajów, na przykład dla Rosji, znacznie ważniejsze jest poszerzenie własnej strefy wpływów niż współpraca ze światem Zachodu. I to pokazało, że musimy podejmować decyzje dotyczące współpracy gospodarczej z uwzględnieniem tego elementu, że nie można bez końca rozwijać współpracy z krajami, które mogą być potencjalnie twoim konkurentem, twoim wrogiem.
Tradycyjnie będziecie wręczać nagrody. Nagrody Człowieka Roku, Firmy Roku, Organizacji Pozarządowej Roku. W zeszłym roku Nagroda Człowieka Roku trafiła do prezydenta Ukrainy Władimira Żeleńskiego. Nie powie mi pan, kto zostanie w tym roku laureatem.
Nie powiem, dlatego że w chwili obecnej trwa głosowanie, które
Wiem o tym. Właśnie, chciałem o to spytać. Chciałem spytać o to, jak się wybiera, jak wygląda ta procedura wybierania.
w tej chwili w Radzie Programowej Forum Ekonomicznego zasiada 46 osób. Te osoby do końca lipca mogą zgłosić osoby, firmy, które ich zdaniem powinny otrzymać takie wyróżnienie. Na początku sierpnia przygotowywana jest karta do głosowania, ponieważ nagrodę można otrzymać tylko raz, to głosowanie trwa przez cały sierpień. W tym roku ono się zakończy 2 września dokładnie. Każdy z członków Rady Programowej ma jeden głos, przesyła kartę do głosowania i Rada Programowa na swoim posiedzeniu w dniu rozpoczęcia konferencji informuje wszystkich o tym, jaką podjęła decyzję. Przy czym w trakcie swojego posiedzenia już decyzji nie zmienia. Sankcjonuje tylko wynik głosowania tych kilkudziesięciu osób, które zdecydowały się zabrać głos w tej sprawie.
Na forum będzie też szósta edycja raportu Szkoły Głównej Handlowej i Forum Ekonomicznego. To jest taki dokument, który jest opracowany przez dziesiątki ekspertów, skierowany do liderów biznesu, decydentów, przedstawicieli administracji państwowej. Proszę mi powiedzieć, dlaczego ja powinienem to kupić?
No przede wszystkim dlatego, że jeżeli
Ja jestem przedsiębiorcą.
chcesz brać udział w debacie publicznej, jeżeli chcesz dobrze przygotować się na wszystkie te wydarzenia, które będą miały miejsce w nadchodzącym roku, to musisz takie zjawiska obserwować, musisz wiedzieć o ich istnieniu, musisz je przed negatywnymi skutkami niektórych z nich obronić, musisz się przygotować do tego, aby nie było zaskoczeń. To jest jedyne tego rodzaju opracowanie dotyczące Europy Środkowej, w którym, tak jak pan powiedział, kilkadziesiąt osób ze Szkoły Głównej Handlowej analizuje pewne trendy, pewne tendencje, które obserwujemy, czy to w przypadku, nie wiem, demografii, czy to w przypadku sektora finansowego, czy to w przypadku sektora usług i tak dalej, i tak dalej. I przygotowuje nas na to, co może wydarzyć się w ciągu najbliższego roku.
Bardzo panu dziękuję za rozmowę. Widzimy się w Karpaczu 5 września. Naszym gościem był Zygmunt Berdychowski, przewodniczący Rady Programowej Forum Ekonomicznego w Karpaczu właśnie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.